Konstanty Ildefons Gałczyński. List z fiołkiem do tygodnika Przekrój. Obywatelu redaktorze, poezja to jest złoty szerszeń, co kąsa, więc się pisze wiersze. Cóż, człowiek pisze tak, jak może, obywatelu redaktorze. Jesień jest na Krakowie dzisiaj i tyle kwiatów, tyle brzoskwini, wiaterek dmucha, słonko skrzy się, więc chodzę śliczny i bez troski. Cóż, człowiek chodzi tak, jak może, obywatelu redaktorze. Czy mam zmartwienia? Tak, czasami, niewielkie, tak jak w niebie gwiazdy. Właściwie jedno między nami, że życie ukochałem nazbyt. Cóż, człowiek kocha tak, jak może, obywatelu redaktorze. Więc kiedy przyjdzie dzień przeklęty, że śmierć utopi w czarnym winie wszystkie muzyczne instrumenty, kwiaty i wiersze i brzoskwinie, to przykro. Lecz cóż, płacz pomoże, obywatelu redaktorze. A jednak żal, odejść niełatwo, tak, kończę wiersz ten ze łzą wokół, lecz może dzięki mym kontaktom będę aniołkiem na obłoku? Cóż, człowiek fruwa tak, jak może, obywatelu redaktorze. Czytał Bogdan Dmowski.